Słuchajcie, taka szybka wstawka.
Is it we we check
Laptop yy, pięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt Dell.
together. Together. Now we have the charger
Słuchajcie, włożona matryca dotykowa.
We have seventeen volts.
I powiem wam, że <laughs> działa perfekcyjnie.
Random buttons here.
Wszystko. I teraz coś takiego, gdzie to było to? System Configuration.
The power button.
Touchscreen. Wykrywa, wykrywa. Także ten laptop pięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt z procesorem, słuchajcie, tu jest ósmej generacji.
Now what is When it goes to seventy milliamps, is voltage is shorted. Check that, four volts.
Będzie kozak. N F C posiada czytnik linii papilarnych. No mówię wam, to, to jest, jak tutaj włożę jeszcze kartę G P S-a, to będzie laptop na full wypasie.
Plug in the charger, we have seventeen volts.
Wszystko będzie miał praktycznie to, co chciałem, żeby posiadał laptop. Czyli co? Dotyk, G P S, Wi-Fi, Bluetooth, N F C.
The power button.
<clears throat> N F C, tak?
As soon as the current is going down, voltage is going down.
No czytnik linii papilarnych. Ja pierdzielę, kozacki laptop, naprawdę.
You see that?
Kozacki laptop. Także jeżeli kupować Delle, jak macie jakieś okazje hurtowników, którzy posiadają model pięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt z procesorem ósmej generacji, z czytnikiem linii papilarnych i N F C, nie zastanawiajcie się, bierzcie.
Okay, let's disconnect the battery. Back. Plug in the charger, we have seventeen. Pressing the power button.
No mówię, kurde, no matryca działa dotykowa. Ja pindole. Pozdro, trzymajcie się. Idę to składać po prostu wszystko do kupy.
Current is going up, the voltage is going
Tą mat-, tą wyrzucam matrycę, tą wkładam. No i pięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt.
down. Uh, this is actually.
To będzie kozak. Pozdro.